Cześć! Dzisiaj mam przed sobą pistolet do pompowania kół Alligator model Gator, numer katalogowy dziewięć myślnik jeden cztery dziewięć dziewięć siedem dwa. Mam go pierwszy raz w ręku i chciałem pokazać, co w środku jest. Jak to wygląda. Rozpakujemy go przy okazji. Na naszym Facebooku było pytanie, czy ma wymienną baterię, więc postaram się to pokazać, jak to jest z baterią. Ok. Dobra, zanim dojdę do baterii, co widać na pierwszy rzut oka? Jest gruby, gruby przewód ciśnienia i masywna końcówka. Nie wiem, czy widać to na filmie, na pewno nie widać, natomiast przy wciskaniu tej końcówki czuć wyraźny opór sprężyny, co wróży, że pistolet na szczęce dosyć fajnie i pewnie będzie osadzony na zaworze. Także to jest ciekawe. Wąż ma około metra długości. Także klasyczna, klasyczna długość w tego typu pistoletach. Fajne jest, że ma od razu w pudełku okucie, czyli możemy podpiąć go do sieci, do pompowania. I teraz tak, było pytanie o baterię. Tutaj widzę, że jest jakaś blokada baterii. Po wyciągnięciu od razu widać, że pistolet się uruchomił. Mamy wyświetlacz podświetlany, czyli możemy pracować po zmroku. Łatwe przełączanie jednostek. Wciskamy unit i przełączamy się z P S I na bary i, i kilopaskale. Jest stan baterii podany, także widzimy od razu, czy bateria jest pełna. Na Facebooku mieliśmy jeszcze pytanie, jaki jest przepływ tego pistoletu. Producent nie podaje, nie podaje informacji o przepływie. W instrukcji, w instrukcji mamy informację, że pistolet może pracować od zera do dwunastu bar.
Natomiast nie ma podanego samego przepływu. W instrukcji też jest kwestia tej baterii pokazana, czyli widzimy, że zdejmujemy obudowę gumową i z boku, z prawej strony mamy kieszonkę na baterię. Spróbuję to pokazać. Jeszcze go nie zdejmowałem nigdy, ale musi być pierwszy raz. O, guma jest dosyć gruba, co przy demontażu jest trudne, natomiast fajnie, że chroni pistolet dosyć skutecznie, jeśli jest gruba. Dobra. I tu mamy z prawej strony kieszeń na baterię. O! To jest bateria C R dwadzieścia cztery pięćdziesiąt Panasonica w tym momencie. Tego typu baterie w sklepach kosztują między pięć, dziesięć, piętnaście złotych, czyli nie jest to jakiś wielki koszt. Jeśli ktoś by chciał, żebyśmy nagrali ten pistolet gdzieś w pracy takiej na żywo, pompowanie przy kole, możemy zrobić taką akcję. Prośba napisanie w komentarzu gdzieś, co byście chcieli, żebyśmy nagrali. Potrzebujemy pomysły od widzów, którzy by napisali, co chcą, żebyśmy pokazali z takim pistoletem. Dzięki za uwagę. Zapraszamy na nasz Facebook i naszego YouTube'a. Do usłyszenia. Cześć.